Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Dzisiaj 12. dzień naszej wspólnej minigry. Nasz aktualny stan to zebrane wszystkie skrzynie, zarobione 1545 zł i 5 475 000 kredytów. Wszystko nie wydając ani złotówki. Pamiętajcie, że ja ten odcinek nagrywam w poniedziałek. Każdy odcinek jest nagrywany dzień wcześniej. Dzisiaj u Was jest wtorek, czyli u mnie dzisiaj, czyli wczoraj u Was w poniedziałek miał rozpocząć się event klanowy, gdzie jest potrzebny aktywny klan, gdzie są potrzebne misje, plutony i możliwość grania. I zgadnijcie, co WG zrobiło. Przejeżdża obok czołg nieznanego modelu. Nagle się zatrzymał. Wygląda, że coś jest z nim nie tak. Cysterny kłócą się o coś w pobliżu torów. Czy podjedziemy do nich? Wypada piątka. To aliancki prototyp. Wygląda na to, że mają problem. Silnik się zepsuł. Twoja załoga pomogła w naprawie, alianci dali ci trochę paliwa. I plus 5 paliwa, bardzo przyjemnie. Wracając, dzisiaj około 14 wszystkie klany zniknęły z serwera. Nie dało się robić misji i w sumie to nadal się nie da tych misji robić. Mamy 17:13, czyli 4 godziny, w sumie 3-4 godziny po starcie misji. Nie da się tych misji dalej robić. Nie ma klanów, nie ma misji, nie ma znajomych, a event już się zaczął. Czyli WG, mimo że wie o tym, że teraz są wakacje i na pewno jest więcej graczy aktywnych, to nic z tym nie zrobili i serwery po prostu chyba nie dają rady. Nie wiem, jak inaczej to rozumieć. Dostrzegasz czołg sojuszniczy, który zboczył z drogi. Wygląda na to, że się zgubili. Czy to zbadasz? Sojusznicy machają, gdy się zbliżasz. Byli bardzo zagubieni, ale dajesz im wskazówki. Podziękują ci, dzieląc się dodatkowym paliwem. I kolejne plus 5 paliwa. Najlepsze, co można dropić, to jest złoto, paliwo i kredyty. Wszystko inne jest dla mnie niepotrzebne. Ja potrzebuję najbardziej złota i kredytów. No wiadomo, paliwo to też jest złoto i kredyty, bo dzięki temu mogę więcej jeździć i dalej to zbierać. Na drodze stoi stara skrzynia. Wygląda podejrzanie. Czy sprawdzasz, co jest w środku? Strzelec ostrożnie otworzył skrzynię. W środku były jakieś kredyty. Nie wiadomo, skąd pochodzi ta skrzynia. Ktoś musiał zgubić ładunek. I 25 tysięcy wpada na moje konto. Aktualnie za bardzo nie mamy skrzynek na horyzoncie. Trzeba trochę przejechać dalej i tego paliwka niestety trochę zmarnować. No ale cóż, jakie inne mamy wyjście? Dzisiaj skrzynek się zrespiło bardzo mało. Dziko wyglądający mężczyzna idzie przez pole. Całkiem sam. Wydaje się znajomy. Czy podchodzisz do niego?
Rozpoznajesz go, to kapitan, Maniak Wasteland. Wyciąga gitarę i zaczyna grać. Gdy klaszczesz, rzuca ci worek pełen złota. Dziwne, ale fajne. No i 50 złota wpada na moje konto. A przypominam, aktualnie trwa konkurs na moim kanale, gdzie można było wytypować, ile kredytów zarobię na tym evencie i ile złota, więc każde takie złoto zbliża kogoś do wygranej. Czy to kupa złomu? Nie, to ranny Wastelander. Czy im pomagasz? Opatrujesz jej rany w samą porę. Ona ci dziękuje i opowiada szaloną historię o tym, jak się zraniła. I wpada 300 expa. Więc mamy 17 godzinę. Event powinien trwać już 3 godziny i nie da się tego eventu robić. Nie da się grać w klanie, nie ma klanów, nie ma misji. Nawet się nie da odebrać misji klanowych, które przez tydzień ktoś wbijał. To jest śmiech na sali, szczerze. Na przykład ja chciałem zrobić streama teraz i nie mogę zrobić, bo po co? Nie mogę wbijać misji, więc to byłoby granie randomów po nic. A sztabki są potrzebne, żeby wbijać czołgi i jeden dzień już jest w jakimś tam stopniu stracony. Mam osobiście nadzieję, że naprawią to dosyć szybko, bo jednak, kurczę, jak rozpoczyna event, taki wyjątkowy jednak, to powinno być to dopracowane. Nie powinno być żadnych błędów. To było już wiadomo od dawna, że będzie ten event tego dnia. Dlaczego WG nie dopilnowało tego, żeby to było dopięte na ostatni guzik? Te problemy nie są dzisiaj pierwszy raz. Te problemy już są od tygodnia, dwóch albo trzech. Co tydzień. To trochę psuje taki klimat tego eventu. Paliwo się skończyło, ale oczywiście odbieramy 35 paliwka w sklepie. I Wam też to polecam robić. No i farmimy kredyty. Ponad dźwiękiem silnika słyszysz chwytliwy rytm taneczny. Czy próbujesz znaleźć jego źródło? Szukacie pieszo. Wkrótce znajdujecie opuszczony namiot, w którym radio zostało włączone i stoi na stosie karnistrów z paliwem. I wpada się paliwka, trochę expa. Biorę w ciemno. Dookoła jest straszna bieda, nie ma żadnych prezentów, więc idę w dół. Tu jest jeden, tam są jeszcze dwa. Trochę można tego jeszcze nafarmić, na spokojnie. 40 tysięcy. 60. Co to jest? Uroczy, puszysty piesek wskakuje w pole widzenia. Merda ogonem.
Oczywiście, że idziesz. Ona prowadzi cię prosto do szopy pełnej porzuconych beczek z paliwem. Dobry piesek. No i 5 paliwka zawsze na propsie. Każdy prezent daje trochę paliwa. Każda misja może dać paliwo, więc coraz dalej możemy iść i coraz więcej nagród zbierać. Oto wszystko potem zaowocuje. Wszystkie kredyty, paliwka, doładowania, wszystko potem można używać. Radio trzeszczy, a głos zaczyna mamrotać współrzędne. Czy sprawdzasz lokalizację? Docierasz do współrzędnych i znajdujesz zasadzkę. Wydajesz paliwo uciekając i tym razem tracimy 5 paliwa. No i zabrakło nam dosłownego paliwka do misji, ale to nic, myślę, że dzisiaj i tak sporo zebraliśmy. Mamy prawie milion kredytów, 50 zł, trochę expa, trochę doładowań, nawet całkiem sporo, szczególnie fioletowych. No i oczywiście certyfikaty na expa, które razem dają naprawdę duży przypływ wolnego doświadczenia. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, że oglądałeś. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Życzę Ci miłego dnia i siemaneczko.